I believe in miracles.
Wierzę w cuda. Gdybyś tylko wiedział. Wierzę w cuda.
I believe in miracles.
Wiecie, że wierzę w cuda.
You know that I believe in miracles too.
Ale wierzę w cuda,
But I believe in miracles because I believe in God.
ponieważ wierzę w Boga.
And there is no greater miracle than that new birth.
Nie ma większego cudu niż doświadczenie nowego narodzenia. Oddałabym wszystko na świecie, aby znaleźć teraz słowa, którymi mogłabym wam teraz przekazać, jak to jest być narodzonym na nowo.
I would give anything in the world just now. I had the vocabulary to tell you what it's really like to be born again.
Ale to jest coś duchowego i samemu musisz tego doświadczyć.
But it's something that's spiritual. It's something that you have to experience yourself.
Wsiadłam do samolotu w San Francisco i leciałam do Pittsburgha w Pensylwanii.
I had taken the plane from San Francisco and was flying to Pittsburgh, Pennsylvania.
Tym samym samolotem leciały dzieci z Korei,
And on that same plane were some Korean children
które zostały zaadoptowane przez amerykańskich rodziców.
who had been adopted by American parents.
Było ich 7, 8, może 9.
Oh, I would say there must have been about 7, 8, maybe 9.
Najukochańsze koreańskie dzieci, jakie widziałam w całym moim życiu.
The dearest Korean children you ever saw in your life.
Były cudowne.
They were dolls. I should like to have had any one of them, or all of them.
Polubilibyście je wszystkie. Najmłodsze było maluszkiem, około 8-miesięcznym.
I think the youngest must have been a baby about 8 months old.
Może troszeczkę młodszym, ale niewiele.
Maybe a little younger, but not much. And the oldest was 7 years of age.
Najstarsze miało 7 lat. Ta siedmiolatka miała 4-letnią siostrę.
The little 7-year-old had a sister, 4 years of age.
To były najsłodsze dzieciaczki.
They were the sweetest little things.
Gdy dolecieliśmy do Chicago, stewardessa powiedziała: teraz poczekamy, aż wszyscy pasażerowie opuszczą samolot i dopiero wtedy zabierzemy z niego dzieci, by nie było żadnego zamieszania.
And when we got to Chicago, the stewardess said, now, we'll wait until all the other passengers are off of the plane, and then we'll take the children off so there'll not be any confusion. She said the men and women who've adopted these Korean children will be waiting at the gate for
Powiedziała, że mężczyźni i kobiety, którzy zaadoptowali te dzieci, będą czekać na nie przy bramce. Spytałam, czy oni widzieli już uprzednio dzieci, które zaadoptowali.
them. And I said, have they seen the children that they have adopted?
Stewardessa odpowiedziała, że nie.
No. No, she said, they have never seen the children.
Oni nigdy dotąd ich nie widzieli. Nie mieli żadnego pojęcia, kogo przyjmują.
They have no idea whatever what they're receiving.
Powiedziała, że dzieci już zostały zaadoptowane.
And she said they've already been adopted, and
Byliśmy bardzo podekscytowani tymi dziećmi.
we're so thrilled For the children.
Tak więc czekałam, bo miałam lecieć dalej do Pittsburgha tym samym samolotem.
And so I waited. Because, you see, I would fly on to Pittsburgh in the same plane.
Gdy wszyscy pozostali wysiedli, misjonarz wziął najmniejsze dziecko w swoje ramiona,
And when everyone else had deplaned and the missionary picked up the baby in his arms, he carried her.
parę dzieci wzięła stewardesa, a ja wzięłam najstarsze siostry, siedmiolatkę i czterolatkę.
The stewardess took a couple. <laughs> I took the sisters, the little 7-year-old and the little 4-year-old by the hand, and we walked down the ramp.
I zeszliśmy po schodach z samolotu. Nigdy tego nie zapomnę.
I shall never forget.
To był obraz, którego nie byłby w stanie oddać żaden artysta.
It was a sight that no artist's brush could ever do justice to.
To było coś,
It was something that the greatest artist in the world could never paint.
czego nie mógłby namalować nawet największy artysta na świecie. Mężczyźni i kobiety, którzy zaadoptowali dzieci, stali przy bramce
As these men and women who had adopted these Korean children were standing there at the gate, looking,
i patrzyli, spoglądali,
looking,
oczekując.
waiting,
Niektórzy uśmiechając się.
some smiling, some without any expression on their faces whatsoever.
Twarze innych natomiast niczego nie wyrażały.
The expectancy
Na jeszcze innych twarzach malowało się oczekiwanie.
on the faces of others.
I oto nadeszliśmy.
And here we came with the children.
Z dziećmi. Misjonarz zatrzymał się, wziął do ręki kartkę i przeczytał.
And the missionary stood there. He had cards, and he'd call out, Mr.
Pan i pani taka to a taka.
and Mrs. So-and-so.
Pewien mężczyzna powiedział tutaj.
And a man would say, here. And the first one was the baby.
I jako pierwsze zostało oddane małe dziecko.
And tenderly he took the baby and handed over to the man who was to be her new daddy.
Misjonarz przekazał tę małą dziewczynkę mężczyźnie, który odtąd miał być jej tatusiem.
And the baby
Dziewczynka wtuliła się w jego ramiona i złapała go za klapę płaszcza,
just nestled in his arms, and the first thing she did was to pull at his coat lapel, looking up into his face.
spoglądając ku górze na jego twarz. On uśmiechał się do niej.
He smiled into her face.
A potem misjonarz zawołał: pan i pani taka to a taka.
And then the missionary called out, Mr. and Mrs. So-and-so.
I znów ktoś powiedział tutaj.
And someone else would say, here.
A on powiedział: oto wasze dziecko.
And then he'd say, this is your child. And then came the moment when he called the name of a Mr.
A potem nadeszła ta chwila,
and Mrs.
gdy misjonarz wywołał kolejne osoby, mówiąc: pan i pani taka to a taka.
Somebody else. And they both said, here.
Oni zawołali tutaj, zaś on powiedział: siostry są wasze.
He said, the sisters are yours. And I was standing there with a little 7-year-old by the hand and a little 4-year-old.
Mężczyzna, który powiedział tutaj, spojrzał na mnie, trzymającą za ręce siedmiolatkę i czterolatkę, i zawołał: Kathryn Kuhlman.
And the man who had said, here, looked at me and he said, Kathryn Kuhlman.
Przez chwilę pomyślałam, że on mnie adoptował.
I could well believe what he thought he was adopting me.
Spytał, skąd się tu wzięłaś?
He said, where'd you come from?
Powiedziałam, po prostu byłam w tym samolocie.
Well, I said, I was just on the plane, and here they Are.
Oto twoje dzieci. Jego żona wzięła młodszą z dwóch sióstr, ucałowała ją.
The younger of the two sisters, and kissed her, loved her. And the man stooped down
Mężczyzna zszedł i ucałował 7-letnią siostrę,
to kiss the 7-year-old sister, when suddenly,
która nagle, bez ostrzeżenia, zaczęła płakać.
without warning, she began to cry. She became hysterical.
Wpadła w histerię. Ten płacz prześladował mnie przez wiele dni.
That cry haunted me for days and days.
W nocy, w ciszy nocnej, słyszałam krzyk tego dziecka.
In the night, in the stillness of the night, I could hear that child screaming.
Jej twarz niczego nie wyrażała i tylko wielkie łzy spływały jej po policzkach.
There was no expression on her face whatsoever, and the great tears would just roll down her cheeks.
Ona zesztywniała.
And she stiffened.
Zrobiłam tę małą rzecz, o której wiedziałam, że trzeba ją zrobić.
I did the only thing that I knew what to do. I put my arms around her.
Objęłam ją ramionami. Jedyne słowa pocieszenia, jakie wyszły z moich ust, brzmiały: gdybyś tylko wiedziała, kochanie, gdybyś tylko wiedziała.
Before I knew it, the only word that would come forth would be, if you only knew. If you only.
Tylko tyle mogłam powiedzieć.
It was all I could say.
To był drugi raz, kiedy coś takiego mi się przytrafiło.
It was the second time my whole life that I ever had an experience like that.
Poprzedni raz miało miejsce, gdy umarła moja mama.
The time before was when Mama died.
I podeszłam do telefonu, aby zadzwonić do mojej starszej siostry i powiedzieć jej, że mama umarła.
And I went to the phone to call my oldest sister to tell her that Mama had.
Gdy usłyszałam jej halo, nic nie mogłam z siebie wykrztusić, nic.
And when she said hello, nothing would come forth. Nothing.
Nie byłam w stanie z siebie wydobyć żadnych słów.
No word would come out.
Zupełnie zabrakło mi słów.
I was absolutely
W tamtym momencie mogłam powiedzieć do tej płaczącej koreańskiej dziewczynki tylko jedno.
And in this moment, that crying Korean child, all I could say to her, if you only knew, honey, if you only knew.
Gdybyś tylko wiedziała, kochana. Gdybyś tylko wiedziała. Przez cały czas myślałam, kochana, gdybyś tylko wiedziała, już nigdy nie będziesz głodna.
And the whole time I was thinking, honey, if you only knew, you'll never be hungry again, never.
Gdybyś tylko wiedziała, że przez całe życie będziesz kochana.
If you only knew, you'll be loved all of your life.
Gdybyś tylko wiedziała, że teraz jesteś w Ameryce.
If you only knew you're in America now, you're in America now.
Teraz jesteś w Ameryce. Na twoich stopach zawsze będą buty.
There'll always be little shoes on your feet.
Zawsze będziesz ubrana.
There'll always be clothes on your body.
Zawsze będzie ci ciepło.
You'll always be warm.
Będziesz spać w ładnym, czystym łóżeczku.
There'll be a nice clean bed to sleep in.
Już nigdy nie będziesz głodna.
You won't be hungry anymore.
Ale zapomniałam o barierze językowej.
But I forgot the language barrier.
Ona nie rozumiała tego, co do niej mówiłam.
Couldn't understand what I was saying.
Gdy ogłoszono, że mój samolot odlatuje i musiałam już iść, ona ciągle tam stała, gorzko płacząc, histerycznie.
By that time they were calling my plane, and I had to go. And she was standing there still, crying bitterly,
On nie mógł jej stamtąd zabrać.
They couldn't move her. Only God knows the memories that that child had.
Bóg jeden wie, jakie wspomnienia miało to dziecko.
She was old enough, 7.
Miała tylko 7 lat. Nie mam pojęcia o jej wspomnieniach.
Little do I know what her memories were.
Nie wiedziała, co się dalej wydarzy. Tylko Bóg wie, przez co przeszła.
She didn't know what was going to happen next. Only God knows what she had been through.
Musiałam ją tak zostawić i szybko stamtąd odejść.
And I had to leave her. And I rushed away.
Ale nie mogłam.
And then I hold of the door of the plane for me.
Opóźniono dla mnie start samolotu.
I came back just once more.
Jeszcze raz na chwilę wróciłam do niej.
And I took her in my arms.
Objęłam ją ramionami. Choć nie rozumiała, co do niej mówię, chciałam, żeby poczuła moją miłość.
And even though she couldn't understand what I was saying, I wanted her to feel my love.
Może to jej pomoże.
Maybe that would help.
Przytuliłam ją mocno do siebie
And I hugged her close to me.
i pobiegłam do bramki, zanim zamknięto drzwi samolotu.
And I ran to catch the plane before they closed the door. My last words were,
Moje ostatnie słowa brzmiały: gdybyś tylko wiedziała.
oh,
W tej chwili czuję się tak samo bezradna, mówiąc do ciebie, który nie narodziłeś się jeszcze na nowo, do tych z was, którzy nigdy nie przyjęliście Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, gdybyście tylko wiedzieli, czy nie zdajecie sobie sprawy z tego, że dla osoby, która nie narodziła się na nowo, życie tak naprawdę nie ma sensu.
in this moment, I feel just that helpless. And saying to you who've never been born again, those of you who have never accepted Christ as your Savior, if you only knew. Don't you realize that life really doesn't hold a real meaning for that somebody who's never been born again?
Tak naprawdę nie istnieje dla nich żaden cel w życiu.
Not really. That's the reason you're so restless. There's no real purpose to life. Not really.
Dla kogoś, kto nie narodził się na nowo.
If you've never been born again.
Czy naprawdę wiesz, co to znaczy narodzić się na nowo?
Do you know what it really means to be born again? Do you really mean?
To znaczy, że jeśli przyjmiesz Pana Jezusa jako swojego osobistego Zbawiciela, to wówczas Jego krew zmyje wszystkie twoje występki
It means that in accepting Jesus Christ as your personal Savior, His blood blots out your every transgression,
i staniesz przed Nim usprawiedliwiony przez wiarę.
and you stand justified before Him by faith.
Ale tak naprawdę to tylko mała część całości.
But that's such a small part of it all, really.
W tym momencie ten, który jest naszym wielkim Stwórcą, a tę jedną rzecz wszyscy mamy wspólną, Bóg jest naszym Stwórcą, ale nie będzie twoim Ojcem, dopóki nie przyjmiesz Jego Syna jako twojego osobistego Zbawiciela.
In that moment, the one who is now the great Creator, and that's one thing we all have in common. God is our Creator, but He does not become your Heavenly Father until you accept His Son as your Personal
I w tym momencie, gdy przyjmiesz Jezusa i gdy przyjmiesz to, co Jezus dla ciebie uczynił, gdy to zaakceptujesz, to jest niczym umowa między stronami.
And in that moment, you accept Jesus and accept what Jesus has done for you and accept the part. It's a personal transaction.
W tym momencie twój wielki Stwórca stanie się twoim niebiańskim Ojcem.
It's then that the great Creator becomes your heavenly Father.
Gdybyś tylko wiedział, gdybyś tylko wiedział, jak to jest móc podnieść wzrok w najciemniejszej godzinie i powiedzieć: mój Ojcze, mój Ojcze niebiański.
If you only knew, if you only knew what it really means to be able to look up in the midnight hour and say, my heavenly
Ta relacja jest relacją osobistą.
That relationship, it's a personal relationship.
Ona nie przypomina żadnej innej relacji.
This relationship that is unlike any other relationship.
Całe to bezpieczeństwo.
Oh, that security.
Czuję, że jestem w stanie przejść przez wszystko.
I feel I could go through anything.
Mówię wam prawdę, wierzcie mi.
I tell you the truth, so believe me.
Mogę przejść przez wszystko.
I could go anything as long as I know that He is my Heavenly Father, loving me, caring me.
Póki wiem, że On jest moim niebiańskim Ojcem, który mnie kocha, który mnie niesie. Jestem ukryta w Jego dłoni.
I'm in the hollow of His hand. I'm overshadowed with His love.
Przebywam w Jego cieniu. Moje życie ma sens.
Life holds meaning.
Mam cel, przeznaczenie.
I have a purpose in living.
Mam cel życia. Mam cel życia.
I have a
Gdybyś tylko wiedział, jak to jest mieć Boży pokój w swoim sercu,
If only you knew what it means to have the peace of God in your heart when you come to that last.
gdy zbliżasz się do ostatniej chwili życia. Nie sądzę, żebym kiedykolwiek w naszych rozmowach od serca do serca wspominała o tej ostatniej chwili, gdy serce uderzy po raz ostatni.
I have ever in any of our heart-to-heart talked to you about that last when the old heart takes its last,
O tym dniu, po którym nie będzie jutra.
that day without its tomorrow.
Wszyscy mamy tę wspólną cechę.
And that's one thing we all have in common.
Bez względu na to, czy jesteś bogaty czy biedny.
Whether you're rich or whether you're poor,
Bez względu na rasę.
regardless of race,
Bez względu na twój życiowy status.
regardless of your status in life, that's one thing
Ta jedna rzecz jest nam wspólna.
we have in common.
Wiedz to.
Know that.
Możesz nie chcieć o tym myśleć.
You may not Want to think about it.
Być może wolałbyś, abyśmy o tym nie mówili.
You would rather that we didn't talk about
Być może wolałbyś, żebyśmy zachowywali się tak, jakby to miało się nie wydarzyć.
it. You'd rather just act as though it wasn't going to happen. Will
Ale to nastąpi. To nastąpi.
real.
Jak pewne jest to, że twoje serce bije, tak jest pewne i to, że pewnego dnia to serce zabije po raz ostatni.
As surely as the old heart is beating now, there's coming a day when that old heart is going to take its last.
Gdybyś tylko wiedział,
If you only knew how wonderful it is
jak cudownie jest mieć Boży pokój w swoim sercu.
to have the peace of
Pewnego dnia
The other day,
byłam na cmentarzu.
I was at the cemetery.
Jeden z moich porządkowych poszedł do domu, do chwały.
One of my ushers had gone home to glory.
Nigdy dotąd nie miałam podobnego doświadczenia.
I'd never had an experience quite like it. The family was seated there in front of me.
Rodzina siedziała przede mną. Byli tam przyjaciele.
Friends were there. Those who had carried his body so tenderly to the cemetery were standing there.
Stali tam grabarze, którzy przynieśli ciało na cmentarz. Wzięłam róże
I had taken the roses and began taking the petals,
i zaczęłam obrywać ich płatki, które wpadały do otwartego grobu.
and they had fallen into the open grave. And I've said ashes to ashes and dust to dust.
Powiedziałam, proch powróci do prochu. Słyszy się to na okrągło.
You've heard it over and over again.
Lecz w tamtej chwili
But in that moment,
była tam pełna chwały obecność Jezusa.
there was the glorious presence of Jesus. And I knew it wasn't death.
Wiedziałam, że to nie śmierć, lecz chwała.
This isn't death, it's glory.
To nie ciemność, lecz światło.
It isn't dark, it's light.
To nie potykanie się i chodzenie po omacku, nawet nie wiara, lecz oglądanie.
It isn't groping or even faith.
To nie smutek, lecz otarcie ostatniej łzy.
It isn't grief. It's having my last tear wiped away.
To świt, to poranek mojego wiecznego dnia.
It's sunrise. It's morning of my eternal day. It isn't even praying.
To nawet nie modlitwa, ale rozmowa twarzą w twarz.
It's speaking.
To słuchanie
It's listening.
i oglądanie cudów Jego łaski.
And it's glimpsing the wonders of His grace.
To koniec błagania, błagania o siłę do znoszenia bólu i ciemnych wspomnień minionego bólu.
This is the end of pleading for strength to bear my pain. Not even pain's dark memory will ever live again.
Jak zniosłem życie na ziemi, zanim wstąpiłem wyżej, zanim spełniono każde najgłębsze pragnienie mej duszy, zanim doświadczyłem tego pochwycenia na spotkanie twarzą w twarz z tym, który mnie szukał, zbawił i ukochał oraz zachował mnie swą łaską.
How did I bear the earth life before I came up before my soul was granted its every desire? Before I knew this rapture of meeting face to face the one who sought loved, and kept me by his grace.
Stanęłam tam i przeczytałam ten pełen chwały fragment Bożego Słowa.
I stood there and read at that glorious portion of the Word of God.
A nie chcę, bracia, abyście byli w niewiedzy odnośnie tych, którzy zasnęli, abyście się nie smucili, jak inni, którzy nie mają nadziei.
I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him.
Jeśli bowiem wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, to również tych, którzy umarli w Jezusie, Bóg wyprowadzi wraz z Nim. To bowiem głosimy wam jako słowo Pańskie, że my, którzy pozostaniemy przy życiu aż do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli.
For this we say unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep.
Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na hasło i na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi.
The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first.
Potem my, żywi, tak pozostawieni, wraz z nimi będziemy porwani w powietrze, na obłoki, na spotkanie Pana.
And we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
I w ten sposób na zawsze będziemy z Panem.
And so shall we ever be with the Lord.
Przeto wzajemnie się pocieszajcie tymi słowami.
Wherefore comfort one another with these words.
Kiedy skończyłam
When I had finished reading the scripture
czytanie Pisma i nabożeństwo dobiegło końca, nikt się nie poruszył.
and the service was over, no one only
Gdybyś tylko wiedział, jak to jest mieć tę chwalebną nadzieję,
have that glorious,
wiedzieć, że śmierć nie kończy wszystkiego.
know that death does not end.
Stałam tam przez parę chwil.
Stood there.
To był piękny dzień, ptaki śpiewały.
The birds were singing.
Nie było żadnej histerii.
There was no hysteria.
Nie było płaczu.
There was no yet there sat
Siedziała tam żona zmarłego, skupiona, lecz pełna wiary, mająca ufność.
composed, But with a faith, with a confidence.
mająca chrześcijańskie doświadczenie. Siedziało tam trzech dorosłych synów.
There sat the three grown sons.
Nie było żadnej histerii.
There was no mistake.
Była ufność,
There was confidence.
wiara.
There was faith.
Nabożeństwo na cmentarzu dobiegło końca, a jednak nikt się nie poruszył.
The service at the cemetery was over, and yet no one moved.
I zrobiłam coś.
And I did something. The most natural thing.
Najbardziej naturalną w świecie rzecz. Było tam jedno puste krzesło.
There was one empty seat
Obok jednej z synowych.
next to one of the daughter-in-law.
Podeszłam do niego i usiadłam na nim.
And I walked over and sat down. We sat.
I tak siedzieliśmy. Powiedziałam, wiecie co?
And I said, you know,
Myślę, że po prostu tutaj czekamy na to, aż zabrzmi Boża trąba.
I guess we're just waiting for the trump of the Lord to sound.
Myślę, że czekamy tutaj
I guess we're just waiting
na tę chwalebną chwilę zmartwychwstania,
for that glorious resurrection morn, that moment
na ten moment, w którym życie zmartwychwstania przepłynie przez to ciało, a zmarli w Chrystusie powstaną.
when resurrection life flows through that body and the dead in Christ shall be raised,
Mając ciała przemienione na obraz ciała Pana Jezusa Chrystusa.
even the likeness of the body of our risen Christ.
A Biblia mówi nam, że to jest prawdą.
And the Bible tells us this is real.
To jest tak rzeczywiste jak sam Bóg.
This is as real as God Himself.
To jest tak realne jak życie.
This is as real as life.
Uwierz mi, śmierć nie kończy wszystkiego.
Believe me, death does not end it all.
Daje ci na to Jego słowo, które jest najwyższym autorytetem na niebie i na ziemi.
I give you His word, the highest authority in heaven and earth, and you can stake your very life on thus saith the Lord.
Możesz całe życie oprzeć na tym, co mówi Pan. Śmierć nie kończy wszystkiego.
Death does not end it all.
Ona jest zaledwie początkiem.
It's just the beginning.
Reszta księgi
The rest of the book beyond.
zostaje zapisana za zasłoną. To nie śmierć, lecz otarcie twych ostatnich łez.
It's having your last tear.
To nie śmierć.
Death.
To koniec błagań i cierpień.
This is the end of this is the end of suffering.
To koniec bólu serca.
It's the end of heart.
To koniec rozczarowań.
It's the end of
Gdybyś tylko wiedział.
only knew. If only I could do to you just now
Gdybym w tej chwili mogła uczynić ci to, co zrobiłam wobec tej koreańskiej dziewczynki,
the same thing that I did to the little Korean girl.
objąć cię ramionami, bez względu na to, czy masz 99 czy 9 lat.
Put my arms around you, whether you're 91 or whether you're 9.
Whether you're in the springtime of youth or whether the hands are so worn with the toil of a weary day,
Bez względu na to, czy jesteś w kwiecie swej młodości, czy też twoje ręce są wyczerpane trudem wielu dni, a włosy zmieniły się w srebro, jesteś tak niepewny, tak brakuje ci pewności co do tego dnia, po którym nie będzie jutra.
and the hair is turned, and you're so unsure and you're so uncertain about that day without his tomorrow.
Gdybyś tylko wiedział,
If only you knew
jak cudownie jest
how wonderful it is
mieć tę pewność w Chrystusie Jezusie,
to have that security in Christ Jesus,
mieć pokój,
to have the peace,
wiedzieć, że Bóg jest Twym niebiańskim Ojcem.
to know that God is your heavenly Father.
To tylko kres wiary, która obraca się w rzeczywistość.
It's only the end of faith. Faith becomes a reality.
To koniec nadziei.
It's the end of hope.
Mogę obrócić się i powiedzieć: wiaro, stałaś przy mnie tak wiele razy.
And I can look up and say, oh, faith, you've stood by me so many times. I don't know what I would have done without
Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Ale w tym momencie wiara staje się rzeczywistością.
But in that moment, faith becomes a reality. Hope, you've been so wonderful.
Nadziejo, byłaś tak cudowna.
You've put stars in blackened sky.
Zapalałaś gwiazdy na ciemnym niebie. Umieszczałaś drzwi w nieprzebytych ścianach.
You've put doors in blank walls.
Ale już nie potrzebuję ani wiary, ani nadziei.
But I won't be needing any more. And
Lecz miłość, miłość zabiorę ze sobą, ponieważ w tym momencie po raz pierwszy poznam doskonale właśnie ją, miłość.
love, love I take with me. For in that moment, for the first, I will know perfect love.
Gdybyś tylko wiedział, oko nie widziało,
Only eye hath not seen,
ucho nie słyszało,
ear hath not heard,
ani nie weszło to do umysłu żadnego człowieka.
neither has it entered into the mind of any human being
Mówię o cudach, chwale i pięknie tego wszystkiego, co Bóg przygotował dla swoich.
the wonders and the glory and the beauty of all that God has prepared for his own. If only
Gdybyś tylko wiedział,
you knew.
gdybym tylko mogła ci powiedzieć.
Only I could tell you.
Boże Ojcze, Ty objaw to temu sercu, bo ja nie potrafię tego powiedzieć.
Father God, you reveal to that heart what I cannot say.
Mogę Ci tylko dziękować.
A million thanks.